My pierwszaki tu występując przysięgamy, że tak łatwo się bez walki nie poddamy.
Stojąc tu niczym robaczki, z supermocnej naszej paczki,
Ósme poty, by dotrzymać zdania wylejemy. Przysięgamy,
nie uciekać przed panem dyrektorem,
gdy przed oblicze swe woła, nawet gdyby zawalić się miała cała nasza szkoła.
Miłować wychowawcę swego jak siebie samego.
Na widok starszego licealisty oddawać zawsze pokłon uroczysty. Przysięgamy, że niczym z ręki Wita Stwosza
nasze rzeźby będą zalać z nóg kolejno profesorów. Że połowa naszych mrówek, pomimo małych makówek,
będzie latać, ciąć i mierzyć, a do tego zęby szczerzyć.
Wielkością nasze prace wytrzesz oczu szkołę wprawią,
Niczym Jan Matejko sławę gigantyczną tu zostawię.
Że na polskim, kiedy dyrektor powie tylko słowo,
My niczym papugi chórkiem odpowiemy jednakowo.
Uszy słoni nam urosną i wytężą.
Wielkie głowy swym geniuszem znów zwyciężą.
Że będziemy targać za sobą potrzebne toboły,
aż pod ich ciężary będą Stoły.
rozkraczać się stoły.
Przysięgamy nie zmieniać się w leniwce, nie przyklejać twarzy przy klasowej szybce.
Przyspieszać na WF-ie do setki, sunąć tak, aż pospadają nam skarpetki.
A na koniec przysięgi stajemy jak żołnierze,
poprawiając swe kocie pod szyjami kołnierze. Amen.
Amen.
Mucha! Profesorze, oj, poleciało.